Zawody Extreme Carp Competition coraz, coraz bliżej. Już niedługo na Solinie te bardzo, bardzo wyjątkowe zawody. A ja chciałem dzisiaj Wam pokazać stroje, które przygotowała firma Tletur. Oto właśnie się w nim prezentuje. Spodnie dresowe, kangurka, do tego koszulka, czapeczka. Wszystko to znajdziecie na stronie internetowej firmy, czyli na w w w kropka tletur kropka p l. A dla uczestników zawodów firma Tletur przygotowała specjalną ofertę zarówno na ten komplet, jak i na wszystkie inne, e, ubrania i asortyment dostępny na stronie firmowej jest minus dwadzieścia pięć procent. Zachęcam bardzo do skorzystania, ponieważ, e, te ciuchy są naprawdę z najwyższej jakości, świetnie, e, się w nich czuję, także polecam Wam serdecznie.